What? What? O! <laughs> Hej, ja witam was wszystkich z tej strony Sigmus i witam was w od kolejnym odcinku z Doorsów, a dzisiaj sobie przechodzimy... Dzisiaj sobie przechodzimy The Rooms, ale nie będziemy przechodzić e, całych tysiącu pokoi dzisiaj w tym odcinku, dlatego sobie przejdziemy kilka pokoi, jakieś e, no, dwieście pokoi, żeby już było po prostu zakończenie. Także trzy. Jeszcze też pospieszmy sobie pieniądze w razie W, bo e, ja bym chciał na pewno kupić jakiś skin do Bulklighta i Chroma jeszcze na pewno. Więc... E, raczej, raczej tu jest mała szansa, żeby coś się pojawiło. Dobra. Osiem. Dziewięć. Ja mam na maksa podgłoszone, nie mogę więcej. Your crucifix feels lighter than normal. Aha, czyli że tu nie mogę zużyć. Dobra. Dwanaście. Dobra, piętnaście. E. Szesnaście. O, bateria. Wezmę. Do dużej latarki sobie wez-, w-, w-, ten wezmę. Nie, dobra, nie leci nic. Okej, o tyle dobrze. dziewiętnaście. E, e, potwory mogą się pojawiać, jak już będę w ponad sześćdziesiątym pokoju. Albo wcześniej. Trochę. Bo jest też szansa, że jakieś potwory mogą się wcześniej pojawić. Dobra, idziemy, idziemy dalej, nie zatrzymujemy się. dwadzieścia sześć. E, dwadzieścia siedem. Znaczy, oczywiście przejdziemy w odcinku kiedyś tysiąc pokoi, ale na pewno nie w tym odcinku, bo no to będzie trwać ponad dwie godziny.
trzydzieści. trzydzieści jeden. No. Szczerze, tutaj najgorszy potwór jest to chyba A dziewięćdziesiąt. Bo wtedy trzeba się zatrzymywać w dobrym momencie i w ogóle nie skręcać za bardzo kamery. To jest trochę bez sensu, więc... Okej, ja po prostu nie zbieram pieniążków, nie zatrzymuję się. Znaczy no kilka uzbiorę pieniążków, ale nie dużo. trzydzieści dziewięć. czterdzieści już mam ponad. Ta kuchnia Piggy. czterdzieści dwa. O, kolejna bateria. czterdzieści trzy. Y Jeżeli chcecie wiedzieć, to jest ten skin Bulklighta oczywiście z tego Giggle. Kupiłem sobie też dla Giggle e, takie niebieskie okulary przeciwsłoneczne. Oczywiście te, zbieram knopsy na skiny. Nie, dobra, nie leci nic. Dobra, czterdzieści osiem. czterdzieści dziewięć. Dobra, za, teraz, zaraz zacznie się pierdzielona zabawa. Ej, usłyszałem szum, ja myślałem, że to był ten. Y, A, A sześćdziesiąt. pięćdziesiąt dwa. Jak ja zginę, to będzie pech po prostu. pięćdziesiąt trzy. No. Jeden plus jest taki, że są bardzo małe pokoje. Nie są takie długie jak te dorsy. Dobra. pięćdziesiąt sześć. Tutaj najgorsze w tym, jak ja chcę dojść do tysiaka, to nie chcę... Da, za dużo nie mogę rozmawiać. Dobra, teraz zacznie się pierdzielona zabawa. sześćdziesiąt jeden. Na razie nic nie leci niby. sześćdziesiąt dwa.
Słyszałem. Nic? Co jest grane? Słyszałem szum. Szybko. A nie, nie leci. Dobra. O, to był A sześćdziesiąt. Dobra. Ledwo zdążyłem dojść do szafy, także idziemy dalej. Idziemy, nie zatrzymujemy się. sześćdziesiąt osiem. sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć, Len. O fucking shit. siedemdziesiąt trzy. A, słyszałem przed chwilą, jak on tu leciał. Nie wiem, czasami są fake dźwięki. Dobra, idziemy. siedemdziesiąt osiem. Dobra, prawie stówka za nami. A nie, nie leci. O Boże! Za dziesięć pokoi będzie już gwarantowane te A dziewięćdziesiąt. A ja go nie lubię. osiemdziesiąt jeden. Ja go zbyt nie lubię. Okej, wychodzę. osiemdziesiąt trzy. osiemdziesiąt cztery.
osiem, sześć, sześć. O Boże. osiem, siedem. Może się nawet wcześniej zrespić, ale raczej wątpię. osiemdziesiąt osiem. Eee. O Boże. <laughs> Nie, tylko nie on! Jak ja nie lubię go. O, ledwo zdążyłem. Ledwo zdążyłem. dziewięćdziesiąt jeden. Nie wiem, za ile może się zrespić. dziewięćdziesiąt sześć. Już ponad stówkę mam, a nie ma, nie mam, a dziewięćdziesiąt. Jezu, to jest trochę za jasno. Lepiej będę świecał tą latarką. Nie, nic nie ma. sto pięć. Ś. O, Stardust kolejny. Dawaj mi to. O, tysiąc pokoi jest do zrobienia, tylko trzeba naprawdę znać technikę tych postaci. Z tego co ja wiem, to A dziewięćdziesiąt zadaje dziewięćdziesiąt procent obrażeń, więc o tyle dobrze. O, leci. Ciężkie to jest! sto dziesięć. To będzie sto jedenaście teraz. Yep.
No zaraz będę mógł zapalać, tylko no... Idziemy, nie zatrzymujemy się. sto dwanaście. Dobra, tu już się zaczyna robić bardzo ciemno. O! Żyję! Miałem A dziewięćdziesiąt. Miałem A dziewięćdziesiąt. Udało się. Jezu, słyszałem go przed chwilą. sto siedemnaście. Zaraz to będę miał kolejnego potworka, a się nazywa A sto dwadzieścia. sto dwadzieścia. Dobra, on, teraz A sto dwadzieścia może się respić. sto dwadzieścia jeden. Idziemy po prostu do dwusetnego pokoju, nie zatrzymujemy się. Znaczy no ponad dwusetnego. sto dwadzieścia pięć. sto dwadzieścia sześć. Leci. Nie? A, myślałem. Dobra, sto dwadzieścia sześć. Słyszałem przed chwilą. Okej, sto dwadzieścia osiem. Leci. Okej. sto dwadzieścia osiem. Nawet A sto dziewięćdziesiąt może się respić podczas A sześćdziesiąt albo A sto dwadzieścia, więc... Ale jadą chyba wolniej, o tyle wiem.
Dobra, będę.
Dobra, sto trzydzieści dwa, let's go.
Chodź.
sto trzydzieści trzy. Jest! Dobra. Drugi raz miałem A dziewięćdziesiąt. No ale to nie jest takie, ale to nie jest takie łatwe, bo trzeba wyczuć dobry moment.
Nie patrzyła.
sto trzydzieści osiem.
Wczoraj miała lupę.
Dzisiaj była kurwa ta, ta sieciówka, kurwa, kurwa,
Leci! O, ciężkie to jest! Dobra, sto czterdzieści trzy. A, to były szafy obok. A wolałem się cofać. Na razie nic nie leci. Okej. sto pięćdziesiąt. O, leci! Szafy, szafy, szafy! O! O, to był sto dwadzieścia. To był sto, a sto dwadzieścia. sto pięćdziesiąt trzy. I o tyle dobrze, że się nie ruszałem. sto pięćdziesiąt cztery. sto pięćdziesiąt pięć. W ponad dwusetnym pokoju można znaleźć niby taką dziurę i tam jest exit. O, ty cwaniaku. A, myślałem, że leci. Dobra. Nie leci jeszcze, okej. Idziemy, idziemy, nie zatrzymujemy się tylko. Zbieram jeszcze pieniążki też. sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt dwa. Okej. sto sześćdziesiąt trzy. Leci! Szafy!
O. Eee, sto sześćdziesiąt cztery. sto sześćdziesiąt pięć. O, już mi gasie powoli. Zaraz. sto sześćdziesiąt siedem. Dobra. Jeszcze mam resztkę tej latarki. sto siedemdziesiąt trzy. Leci! Szafy! Chyba. Nie? A, myślałem, że to był A sto dwadzieścia, bo to był trochę podobny dźwięk. Mm. Leci! Szafy! O, ciężkie to jest! O Boże, skończyła mi się latarka. Dobra, teraz lecimy. sto siedemdziesiąt osiem. <laughs> Jaki dźwięk? Teraz muszę teraz tą zieloną latarką świecić. Ale to jest trochę najgorsze, że muszę co chwilę ją ładować. Wciskając lewy przycisk myszy. Okej. Dobra, lecimy. sto osiemdziesiąt cztery. O, bateria do jakiejś latarki. Wezmę do tej latarki. sto osiemdziesiąt pięć. Dobra, nie leci. Co to kurwa było? Leci teraz.
Jezu, ale ja pierdzielonego zawału dostałem. sto osiemdziesiąt siedem. Okej, sto osiemdziesiąt dziewięć. sto dziewięćdziesiąt jeden. No znowu to samo. O, nie wierzę. Teraz muszę tą latarką świecić. O! Szafy, szafy, szafa! Leci A sto dwadzieścia znowu. Uuu, okej. Jeszcze, jeszcze, no prawie ponad trzy pokoje i będzie, i będzie możliwość exitu. Mam baterię do latarki. Super, że bateria jest do latarki. sto dziewięćdziesiąt dziewięć. dwieście. Ciii. Leci! Szafy, szafy, szafy! Oświeć, oświeć. Dobra. dwieście cztery. Okej. dwieście pięć. Jeszcze nie słyszę dźwięku. Kurde, znowu mi się latarka skończy zaraz.
Nagrywasz?
Albo i nie. Tak, tak, tak.
To za ile to jedzenie ci mogę dać?
dwieście siedem. Co?
Ile to potrwa?
No kilka minut.
Czyli za ile to jedzenie? Tak o siedemnastej?
No, no.
Bo jest szesnasta trzydzieści.
No za pięć minut.
Aha, za pięć minut. Kurde, to jeszcze mówisz kilka minut, a myślałam, że zajdzie.
Nie no, nie przejdę tysiąc pokoi, spokojnie.
Gdzie jest dziura? Ej, słyszę dźwięk chyba. Cii. Szafy, szafy, szafy! No, wiedziałem, że będzie A dziewięćdziesiąt. Dobra, wychodzę. Ej, słyszę, słyszę dźwięk. <laughs> Jest! Jest, kurwa! Jest! Continuing run. A dwieście piętnaście. Zasejwuję tego runa na później. Uuu. Uff, no, no roomsy są ciężkie. Będę musiał na odcinku kiedyś przejść tysiąc. Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam. To był The Rooms. E, no, takie, takie krótkie powiedzmy. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Cześć.